Zapraszam do zakupu najtańszych coinsów w sieci do FIFA piętnaście. Najszybsza dostawa, wiele form płatności. Polecam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu z okazji Team of the Season. Dzisiaj do trafienia jest mnóstwo niebieskich kart, bo dostępne są, uwaga, aż cztery drużyny Team of the Season. Liga Włoska, Liga e, Francuska, e, Liga Beneluxu, czyli tam mamy złączoną ligę holenderską z ligą belgijską, e, no i oczywiście Liga Reszty Świata, w której między innymi do trafienia jest Kamil e, Wilczek, więc kart naprawdę sporo, dodatkowo jeszcze oczywiście obecne Team of the Week, no i cóż ja mogę tutaj więcej mówić, do wydania pięćset tysięcy, e, mam nadzieję, że dzisiaj coś trafię, mam nadzieję, że naprawdę coś dzisiaj trafię, jeśli nic nie trafię, to naprawdę jestem wielkim, e, że tak powiem, frajerem, bo, bo kart jest, jeśli się nie mylę, chyba dziewięćdziesiąt do trafienia specjalnych, więc to naprawdę byłby wyczyn, gdybym nic nie trafił. Otworzymy sobie na sam początek pięć paczek po pięćdziesiąt tysięcy, bo takie obecnie są. No i tutaj naprawdę mamy sporą szansę na trafienie przynajmniej jednej karty specjalnej. Mówię tutaj oczywiście o, o niebieskiej, więc cóż, bez zbędnego gadania po prostu rozpocznijmy to otwieranie. Jedziemy! Pierwsza paczka za... To nie była za pięćdziesiąt tysięcy, to otwa-, otworzyła się chyba ta inna. Zresztą zobaczymy zaraz, ale mamy kartę niebieską na sam początek i to była kart-, e, paczka za pięćdziesiąt tysięcy. E, więc rozpoczynamy kartą niebieską. Oczywiście nie ma tutaj ekscytacji w moim głosie. Zapytacie Goldzor dlaczego? No dlatego, nie? trzydzieści do siedemdziesięciu pięciu tysięcy e, karta się nie sprzedaje, więc, więc dlatego, ale bardzo chętnie przyjmę oczywiście, e, kartę e, koloru niebieskiego. Czy coś innego tutaj jeszcze jest? No jak widzimy absolutnie nie. Ben Arfę sobie wezmę, a Azpilicuetę w zasadzie też, a Vidicia może też, a wszystko pozostałe sprzedam na szybkiej sprzedaży. Więc po pierwszej paczce za pięćdziesiąt tysięcy mamy pierwszą kartę niebieską. No i oby tak dalej, zdecydowanie oby tak dalej. E, z tego co widziałem, inni youtuberzy, mówię tutaj głównie o tych z Polski, potrafiali mnóstwo kart niebieskich, więc, e, nie chcę być gorszy. Ale... Ej. Ej. Marchisio nie jest... Co? On nie jest... Jakim... Jakim cudem on nie jest Team of the Season Serie A? Naprawdę on nie jest? Lol, teraz dostałem mindfucka, naprawdę, bo pamiętam, że trafiłem jego kartę Team of the Season, gdy był, e, w Team of the Season Most Consistent, ale to, że nie ma go w Serie A...
Drużynie sezonu, no to jestem naprawdę zdziwiony, no ale cóż, widocznie tak, tak miało być i w tej paczce nie ma nic. Wow. Wow, naprawdę mindfucka teraz mocnego dostałem, zresztą chyba słyszeliście to po moim głosie i po mojej reakcji, no wow, naprawdę wow. To było dla mnie zdziwienie, no ale cóż. W pierwszej paczce karta niebieska, a teraz wracamy do gówna, czyli dwie paczki pod rząd za pięćdziesiąt tysięcy i nie ma nawet karty wartej więcej niż Quixel, więc świetnie. W-, wracamy do codzienności, że tak powiem. E, dwie paczki za pięćdziesiąt tysięcy nam zostały. No i mam nadzieję, że, że coś z tych dwóch ostatnich jeszcze niebieskiego wypadnie. No i mamy kolejną kartę niebieską. Znowu nie jest to jednak karta jakaś genialna, bo jest to tylko Dominguez, ale mamy też w tej paczce Diego Costę. Jakie ma widełki Diego Costa? pięć tysięcy? dziewięć tysięcy, wow. Dobra, ale sobie Diego Costę wezmę. E, Dominguez, e, ty masz cztery gwiazdki sztuczek? Nie, trzy, no to słabo. A widełki masz no niskie, bo to... Co to jest za... To oczywiście, że to Liga Grecka, ale to jest jako... A nie, jest Liga Grecka w grze, dobra. Dobra, m-, myślałem, że to po prostu reszta świata. Coś nieogarnięty jestem. E, no ale, no ale tak czasami też ze mną bywa. Biorę oczywiście tę kartę, e, kolejna karta niebieska, no i e, cóż, nie będę narzekał, tak? Jeśli te karty niebieskie trafiam, to narzekać nie będę. Bo, no bo w za-, w dalszym ciągu jest to karta niebieska. Nie nasza wina, że takie widełki i jej dało. Ostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Jak na razie tylko dwie karty niebieskie. Eee, przy wydanych... E, dobra, dobra, trzy. <laughs> Dobra, trzy karty niebieskie już, e, bo mamy kolejnego Totsa, jest to tym razem Florencji, e, więc zawodnik, e, z Romy, prawa obrona, nie ma zbyt dobrych statystyk obronnych, ale myślę, że będzie dobrym obrońcą. E, czy on się sprzedaje? No tak jak myślałem, się nie sprzedaje, ale chętnie cię wezmę oczywiście do klubu. Znowu Otamendiego trafiam. Jak był w Team of the Season B B V A, to mi nie wylatywał, a teraz wylatuje jak porąbany. No ale cóż, paczka tak czy siak w miarę dobra, bo mamy jeszcze Rooneya. Więc tak jak mówię, kolejna karta koloru niebieskiego. Dobra, jako że ostatnio otwierałem to po siedem i pół tysiąca i totalnie nic nie wylatowało, no to dam teraz szansę tym paczkom za piętnaście ka, więc otwieram, do, zeruję po prostu konto tymi paczkami za piętnaście ka i no i zobaczymy, czy będą one szczęśliwsze niż, niż te po siedem i pół ka. Oczywiście tutaj jest troszkę nie fair, bo jest dużo więcej kart specjalnych do trafienia, ale tak czy siak, e, czuję, że może tutaj nie wypaść nawet chociażby jedna karta specjalna w tych paczkach za piętnaście tysięcy, bo ja mam właśnie takie szczęście do tych paczek. No i dwie pierwsze paczki to po prostu potwierdzają. Myślę, że będę wam pokazywał mimo wszystko te najlepsze, bo, no bo chyba nie chcecie oglądać takich traszy, nie? Zdecydowanie nie chcecie oglądać takich traszy. Ja sobie będę brał jeszcze te Style gry, bo je często używam. Tym razem skip pójdzie, bo... bo... Jest! Icardi! Kolejna karta niebieska! No wydarłem się jak porąbana, to tylko Icardi, ale bardzo ciekawie ten zawodnik wygląda i się sprzedaje, więc witam cię serdecznie, panie Icardi, na pewno znajdziesz miejsce w moim składzie. Czy jest ktoś jeszcze może w duplikatach? Może druga karta? Nie, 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 nie. Absolutnie nie, ale mamy czwartego Totsa w tym otwieraniu. Kolejna paczka przed nami. Naprawdę nie wiem, w jaki sposób to komentować, bo... E, wow, Kompany. No dobra, nie miałem cię w klubie. W zasadzie jeszcze nie grałem Kompany w tej części FIFA. Zawsze wybierałem Okorę. Fajne widełki Kompany, naprawdę. Myślę, że dam ci szansę w moim składzie z B P L. A czy coś poza Kompany tutaj mamy? Przejedźmy na koniec paczki. Nie, nie ma nic. Dobra, sto siedemdziesiąt tysięcy do końca, więc jeszcze przynajmniej dziesięć, jedenaście, dwanaście szans na kartę niebieską będziemy mieli, a trafiamy teraz zawodnika, który jest mi potrzebny do kolejnego budowania składu, który za kilka dni pewnie na moim kanale ujrzycie. Cillessen, zawodnik Ajaxu. Jakie te masz widełki? Chyba, chyba niskie, zdecydowanie niskie, no ale ja cię oczywiście przyjmuję z wielką radością do mojego klubu. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Chyba nie, zdecydowanie nie. Ale tak czy siak kolejna karta niebieska, chyba już numer pięć. Dobra, ostatnie dwie paczki do końca, więc te wam zdecydowanie pokażę, bo w zasadzie nie było zbyt wiele tutaj rzeczy, które bym, które bym wam mógł pokazywać, więc żeby minimalnie, e, ten, ten film przedłużyć, no to wam oczywiście pokażę te dwie na końcu. No i właśnie otwieramy przedostatnią paczkę w tym otwieraniu, tak mi się wydaje. Być może jeszcze potem za jedną siedem i pół otworzymy. Ojojoj, siedemdziesiąt pięć najwyższą, znaczy jest niby to osiemdziesiąt, ale wow. Nguyen. Co to za agent? Jakiś kurczę azjatycki agent w tej paczce. No ta paczka mi się nie podobała. E, ostatnia szansa, w zasadzie ostatnia paczka za piętnaście tysięcy w tym odcinku. Potem jeszcze chyba starczy na jakąś srebrną czy coś w tym stylu. No ale zobaczymy, może na sam koniec. Nie. Claudio Bravo na sam koniec, czyli zawodnik, który był również, e, w Team of the Season B B V A, ale niestety trafiam go, gdy nie ma już tej wersji w paczkach, więc cóż, jak na razie pięć toców i chyba wygląda na to, że ten odcinek na takiej ilości kart niebieskich zakończymy, chyba że coś w tej ostatniej srebrnej paczce nam wyleci, ale w to naprawdę będzie ciężko. Tak czy siak zobaczmy, ja nadziei nie tracę. Ostatnia paczka w tym odcinku, a w środku Larsson, więc tak jak mówię, aha, on, on też był, on, on też był właśnie przed chwilą w, w Team of the Season, więc wow. <laughs> Naprawdę mnóstwo tych trolli potrafiałem. Tak czy siak ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. pięć kart Team of the Season, piszcie jak, jak to wyglądało u was, mam nadzieję, że przynajmniej tak samo dobrze. Tymczasem ja się z wami żegnam. Mówił Goldzor. Na razie.